Siema widzowie, w nowej serii sugestie graczy z moim subiektywnym komentarzem. Pierwszy odcinek taki z ciekawości, nie wiem, czy ta seria się przyjmie. Jeżeli chciałbyś oglądać więcej tego typu materiałów z tych właśnie sugestii, plus omówienie, zostaw tą łapkę. No będzie to dla mnie znak, że w sumie warto zająć się tym tematem. Jeżeli nie, to nawet można dać tą łapkę w dół, to też będzie dla mnie jakiś sygnał, że po prostu takie materiały nie są potrzebne na brokenowym YouTubie. Pierwsza taka sugestia, która mi się rzuciła w oczy, gracz V, zwiększyć możliwość zdobycia części na selkę na Kadarinie, wyjściówka około dwadzieścia K K kosztuje, na Thanarze podobnie, jak najbardziej plus, według mnie boss stał się bardzo, bardzo taki prestiżowy, może nie tak jak lotny Jaszczębiora, ale jednak wszystko zmierza ku temu, że po prostu przeciętny gracz no, nie będzie w stanie farmić tego bossa, powiedzmy raz na tydzień, no, ponieważ no, wyjściówka kosztuje bardzo dużo. Także moim zdaniem te selki powinno się biegać nie tylko gdy na serwerze mamy jakiś event, ale i również na co dzień. Dodanie orba zwiększającego zysk daimonitów również jest to spoko pomysł, tak jak tutaj gracze mogą zdobywać więcej golda, więcej psychodoświadczenia, tak również jeżeli ktoś myśli o Epiku V dwa, powiedzmy te dziesięć procent to nie jest duża liczba, ale no to spokojnie by mogło troszkę tam zboostować, prawda? Kupno imperiałów po tysiąc sztuk, jak najbardziej. Osobiście zrobiłbym chyba jakąś dziesięciokrotność, czyli mamy tam dwadzieścia pięć imperiałów, następnie dwieście pięćdziesiąt, a następnie dwa i pół tysiąca. Darmowe przenoszenie orbów do tygodniowego buffa moim zdaniem jest jak najbardziej do wprowadzenia. Wyjmowanie orbów nie obciąża jakoś mocno naszego portfela, aczkolwiek jeżeli te drify za wykonanie zadań można za darmo wyjmować, no to w sumie również by można te orby po prostu dorzucić. Izak Galajus dodał sugestię dodanie animacji do N P C-ka, który się po prostu przewraca. No w sumie no, mógłby być to jakiś smaczek, aczkolwiek wykonując codziennie jakieś takie zlecenia, powiedzmy bicie tych kleszczy, non stop oglądanie, jak ten N P C się przewraca i leży. No nie wiem, mnie tak szczerze chyba by to irytowało po dłuższym czasie, także zostawię tą sugestię bez łapki. Sugestia dodanie bindowania przycisków na myszce. Kojarzę, że te sugestie pojawiają się już chyba od czasu dwa D. No i szczerze jest zupełnie niepotrzebny. Wystarczy, że kupujecie sobie myszkę gamingową, która ma po prostu wgrany program i po prostu jaki przycisk wam pasuje, taki sobie ustawiacie na myszce. Jest to w stu procentach legalne, także do ogarnięcia na swoim pececie. Sugestia gracza True. Odnośnie ukazu mnie zastanawia jeden fakt, dlaczego ukaz dalej działa w takiej formie, dlaczego połowa klas cierpi na tym, a druga śmieje im się w twarz. Jest to duży problem, bo tak jak od czasów dwa D, gdy ten ukaz został wprowadzony, on dotyczy Głównie postaci fizycznych. Nie oszukujmy się, że postacie magiczne są w stanie łatwiej mm, wydefić taki ukaz, zwłaszcza jeżeli chodzi o jakieś takie mniejsze instancje. Bo chyba ogólnie to wygląda tak, że jeżeli zmienimy jakieś wartości w umiejętnościach ogólnie W D-ków, to się to samo zmienia po prostu w umiejętnościach przeciwników. Jeżeli u przeciwników coś się tam mm, zmieni w tym kodzie, no to wtedy u tych naszych W D-ków też to się zmieni, to się chyba wszystko zazębia. Nie ma tu chyba też jakiegoś złotego środka. Ewentualnie dodanie rzeczywiście jakiegoś kolejnego mm, ataku dla przeciwników na strefę fizyczną, który po prostu Magol nie jest w stanie mm, kucnąć. W sumie już taki istnieje, jest to ogłuszenie z Fiza. W- Moim zdaniem bardzo dobrze to działa, aczkolwiek nie, nie jest jakoś super y, często spotykane. Możliwość wyboru domyślnej taktyki lub pustej. Pomoże to uniknąć sytuacji, gdzie misklikiem wrzucasz pustą taktę. Pozozaur jak najbardziej łapeczka w górę, rzeczywiście mniej klikania, tym bardziej na mobilce, no o- oddawałoby to. Prowadzenie informacji w gildii, kto pobierał z- zwoje oraz ładował świątynię, no jak najbardziej takie coś chyba idzie łatwo wyciągnąć z kodu gierki. Zwłaszcza przydałoby się dla osób, które codziennie tam gdzieś wyciągają te zwoje T P i wstawiają na handlowy. Gracz Veron, balans dropa. I rzeczywiście jest to duży problem, który występuje już chyba od czasu dwa D. Było bardzo, bardzo mm, ciężko na początku Brokenika, gdy te synergetyki dropiły, jeżeli dobrze pamiętam, chyba od pierwszego slota w dół. Jeżeli ktoś był na tym piątym, to rzadko kiedy widział tego dropa. Oczywiście tu już jest zapowiedziany ten balans, mm, że to jakoś tam wszystko wynagrodzi osobom, które mają mniej tego szczęścia. Ciekawe, jak to finalnie będzie wyglądać, ale jak najbardziej łapka w górę. Bartem na Fidoł, rycerz, jak żeby inaczej zmniejszyć lub usunąć wymogi wiedzy na postaciach fizycznych. Są tego plusy i minusy. Dzięki temu ryc na pewno zyskałby jeszcze więcej statystyk, na pewno byłby bardziej mobilny, zwłaszcza na tych niskich poziomach mógłby sobie iść w tą siłę albo z rękę. Z drugiej strony rycerz jeszcze miałby mniejszy próg wejścia na różne instancje. To chyba byłoby złe ze względu na jego wysoką przeżywalność na tych niskich poziomach. Ja chyba nie będę się wypowiadać, wbiłem tam osiemdziesiąty piąty level na Kadarinie. Oczywiście, jeżeli patrzyłbym z perspektywy ryca, no to zmiana jak najbardziej na plus. Tylko no, czy gierka nie zrobi się wtedy no, zbyt łatwa. Tak to chociaż wiecie, ryc założy synergetyki, faktycznie wejdzie morkę, zabije, zabije Tarula. Mm, no ale no, musi oddać się punkty wiedzy. Nie jest to chyba wysoka cena za to, że można być gównem i w sumie dropić z każdej insty. Sortowanie skilli używanych w walce według własnego widzimisię, przynajmniej zewnętrzny pierścień, gracz trzmiel, łucznik, sześćdziesiąt jeden łapek, już ja dodam kolejną. Mm, tak, ja w ogóle też inaczej widziałbym te skille na mobilce, prawdopodobnie będą ułożone i tak inaczej. Powiem wam, co jeszcze mi się nie podoba, to jest fajny przykład, y, druida. Mm, zobaczcie, mamy tutaj tak naprawdę raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, Sześć umiejętności w żółtym, zielonym kolorze, raz, dwa, trzy, cztery w czerwonym. No co prawda one nie są tu używane, ale są. No tu powiedzmy jest jakaś taka różnorodność. Komu się nie zdarzyło pomylić umiejętności, bo wyglądała tak samo, identycznie. Grając z druidem faktycznie można przez przypadek kogoś uśmiercić, jak powiedzmy się nie leknie, a, a zmyje, tak. Więc ja bym po prostu dodał tu, nie wiem, może nawet jakieś pigmenty. No to nawet by nie musiały być pigmenty, można po prostu, można po prostu dodać skiny na te umiejętności. Nie wiem, czy to jakoś jest do ogarnięcia w łatwy sposób, czy nie, ale nawet w sklepie premium, tak, kupić nakładki na te nasze umiejętności, no i po prostu jakby je pokolorować. Zmiana sortowania driftów, orbów depo, przecież ja padaczki dostaję jak na to patrzę, plus jeden. Wiecie, że ja mam śmietnik w moim ekwipunku, ale rzeczywiście jak na to patrzę, że nie jest to jakoś poukładane kolorami, nie jest to poukładane wartościami, no bez kitu, no nie, nie idzie się przez to przekopać. What? Znak zapytania. Dodajcie jakiś fajny zestaw skinów do kupienia na event dziado o nazwie tematyce szkielet zombie upiór, który by był dostępny tylko trzy dni. Ogólnie moim zdaniem jest bardzo mało skinów, nie wiem z czego to wynika, czy za mało mocy przerobowych. Z każdym jakimś świętem co kwartał naprawdę powinny wychodzić jakieś ciekawe skiny. Victorino, dodanie możliwości zmiany koloru świecenia Epika V dwa, by dostosować go do wyglądu ekwipunku, a nie ekwipunku do Epika, coś w zasadzie pigmentu z dwa D, jak jak najbardziej zmiana koloru animacji no byłaby ciekawym pomysłem. Dla mnie też by to można ogarnąć w sklepie premium, dodanie nakładki na tego naszego Epika po prostu z innym kolorkiem. Excess, zmiana sali gniewu na Tarul na ścieżce wyzwania. Wylosowana profesja ma trzy próby wyczyszczenia portalu, zgon nie resetuje znaku. Rozwiązanie to ograniczy patologię, gdzie nowi bądź mniej doświadczeni w Berlin noszeni są na plecach przez rozwinięte postacie z tego przedziału. No ogólnie też trudny temat, bo rzeczywiście postacie, które są obecnie wyekspione, nie będą miały już tego problemu. Jeżeli chodzi o tych świeżaków, rzeczywiście no, mogą się po prostu nie, nie przebić przez ten portal. Na nowych serwerach byłoby to wielkim utrudnieniem chyba. Powiem tak, że według mnie na Thanarze, na Kadarinie i Ziniak jak najbardziej to by się mogło sprawdzić, aczkolwiek gdy powstaną nowe serwery, no to ja, ja bym tego nie wprowadzał. No chyba że po prostu gierka miałaby podążyć w takim kierunku, że, że, że rzeczywiście utrudniamy ją, że Tarul nie ma być dla wszystkich, coś jak sidraga powiedzmy. W sumie możecie napisać w komentarzu, jak wy byście rozwiązali ten problem tarulowy. Kukuna, możliwość przeniesienia całości golda seku do depozytu jednym kliknięciem prawym przyciskiem myszy, jak najbardziej. Dla mnie w ogóle przenoszenie tej kasy na targowisko i z powrotem przez te depozyty to jest udręka. Według mnie spokojnie można byłoby nawet usunąć mm, posiadanie golda w depozycie, albo mamy to na postaci, albo na targowisku i to wszystko.
Ewentualnie zostawić depozyt bez targowiska, a to, co mamy na postaci, wyświetla się również na targowisku, co nie? Żeby aby po prostu dla ułatwienia ograniczyć przerzucanie tego golda. O, tu Szyfito, dodanie w prawym dolnym komunikatu, jak coś się sprzeda, kupi na targowisku. To do, do, dobra rzecz, aczkolwiek jak tak ktoś wystawia dużo przedmiotów, tak zwłaszcza takich małych, które są tanie, to już tam słyszałem, że to niektórych bardzo irytuje, jeżeli co chwilę coś im tam klika. Może to by była dobra opcja, gdyby gracz mógł po prostu wybrać sobie, kliknąć, co nie? Czy, czy mu to pasuje, czy nie i, i tyle. Drop synergetyków bare minimum rangi siódmej, no jak najbardziej. W sumie Drygu odniósł się do tego na zlocie, że te rarki, że te synergetyki niższej rangi są dodane jako dodatkowo, one w sumie tam pojawić by się nie musiały i po prostu nic by nie zdropiło, tak? Bo i tak macie szansę na synga na wyższy poziom, a tak po prostu dodatkowo macie troszkę więcej tego golda. No, no ale ja, ja też jakby jestem za tym, żeby tam od jakiegoś progu minimalnego one leciały, bo bez przesady, że takiego samego synergetyka można wyciągnąć z losek i sidragi. W tym odcinku to by było na tyle. Jeszcze raz, jeżeli chcielibyście więcej tego kontentu, to ta łapa w górę, plus nawet jakiś tam komentarz, jeżeli macie inne, może jakieś ciekawe sugestie albo inne przemyślenia. No i do następnego razu, widzowie, na razie.